Bardzo cieszy po raz kolejny, że widzimy pełną salę. Dowodzi to, że dobór tematów, które, któremu przewodniczy Rada Programowa, jest jak najbardziej właściwy i że tematy spotykają się z uznaniem środowiska bankowo-ubezpieczeniowego.
Myślę, bardzo ciekawe spotkanie, zarówno wystąpienie te początkowe gościa honorowego ministra Rostowskiego, jak i sam panel, w którym miałem przyjemność uczestniczyć, były szalenie interesujące.
Chcę powiedzieć, że uczestniczę w konferencjach już od kilku lat. Ta zaczęła się bardzo dobrze. Od otwarcia dokonanego przez pana prezesa Grendowicza, który podniósł temat, który jest tematem bardzo nowym i bardzo ważnym, a mianowicie kwestii conduct risk w sektorze bankowym.
Bardzo się cieszę, że mogłem w tej konferencji uczestniczyć. Coś, co było dla mnie zawsze bardzo ważne, to to, że to jest miejsce, w którym patrzymy na rynek ubezpieczeniowy nie tylko oczami ubezpieczycieli, ale osób, które obserwują go albo są jego uczestnikami w różnej formie, czy to banko, bankowców, czy to brokerów ubezpieczeniowych, czy w końcu podmiotów, które dostarczają tam różnego rodzaju rozwiązania technologiczne.
Tego rodzaju imprez w ciągu roku jest kilka, ale ta robi wrażenie naprawdę bardzo profesjonalnej i to widać na każdym kroku. Także jestem zadowolony z tego, że miałem okazję w tym uczestniczyć i, i szczególnie dlatego, że zostałem zaproszony jako jeden z panelistów, traktuję to jako wyróżnienie.
No, jestem pod wielkim wrażeniem tej gali, no i specyficznie ze względu na to wyróżnienie, które otrzymałem. Dla mnie to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ mniej więcej dzisiaj mija dwadzieścia pięć lat, jak rozpocząłem pracę w sektorze finansowym, więc dla mnie to jest taka też podróż sentymentalna trochę, co zrobiłem w tym czasie, no i że to znalazło jakieś uznanie w oczach e, ludzi, którzy, kapituły, która dokonała tego wyboru.